Dziś chcę opowiedzieć Wam o dwóch rodzajach nadziei. Pierwsza, ta zdrowa, jest cechą osób inteligentnych emocjonalnie i z pewnością warto ją w sobie wykształcać, ale jej poświęcę mniej miejsca, bo więcej chciałabym dać tej niezdrowej nadziei, bo warto dostrzec naszą skłonność do wpadania w jej sidła, bo może nam naprawdę nieźle namieszać w życiu. I opowiem Wam o tym, bazując również na swoich doświadczeniach osobistych. Zastanawiałam się, czy je ujawnić, ale myślę, że nic tak nie działa dobrze na wyobraźnię jak osobista historia, więc zaryzykuję. Jak zawsze, nieskromnie, czy może bezczelnie, zachęcam do tego, żebyście pomogli mi uporać się z algorytmem i nie żałujcie łapki w górę, napiszcie komentarz. Zdrowa nadzieja to poczucie, że będzie dobrze, że uda mi się, taka wiara w moc, swoją sprawczość, co jest oczywiście nam bardzo potrzebne, o tym zresztą opowiadałam w poprzednim filmie, czyli żeby wydobyć się z pułapek zrzucania odpowiedzialności, winy na świat, innych ludzi, trudne dzieciństwo, niesprawiedliwość, tylko po prostu uwierzenie w swoją moc i wzięcia życia we własne ręce i nie oczekiwania tego, że ktoś tutaj nam za nas coś zrobi. I oczywiście ta nadzieja jako cecha osób inteligentnych emocjonalnie, takie niepoddawanie się, nawet jak są przeciwności losu, taki optymizm, pozytywność, to wszystko jest jak najbardziej super i polecam. Ale jest też ta druga nadzieja. To jest ta nadzieja, która mami nas iluzją, która wyrzuca nas z rzeczywistości. I ta nadzieja ma również swoje dwa oblicza. Jedno to jest takie oblicze, nazwijmy pozytywne, w którym my zamiast spojrzeć na rzeczywistość tu i teraz i dostrzec ją taką, jaką jest, na przykład zobaczyć, że jesteśmy w bardzo trudnej relacji, czy to romantycznej, czy przyjacielskiej, czy towarzyskiej, czy zawodowej, czy rodzinnej, to my wspominamy, jak to wspaniale było kiedyś. Czyli wracamy do przeszłości, przypominając sobie, jak kiedyś super się rozumieliśmy, ile miłych chwil było, za nami, jak to kiedyś on mnie kochał, szanował, jak to kiedyś czerpaliśmy mnóstwo radości ze wspólnie spędzonego czasu, jak to kiedyś było z tym czy z owym towarzystwem wspaniale. Albo z kolei wyrzuca nas ta nadzieja w przyszłość, czyli myślimy sobie, że jeszcze będzie dobrze, jeszcze będzie wspaniale, jeszcze on się zmieni. Bo to już zostańmy przy przykładzie związków romantycznych. I bardzo często takiej postawie życiowej towarzyszy taka ta ważna rozmowa. Ja to znam z autopsji, w której w pewnym momencie już miałam dosyć różnych rzeczy i inicjowałam tę ważną rozmowę, po której wszystko miało się zmienić. I mówiłam, co mi się nie podoba, z czym się czuję źle, czego oczekuję. Druga strona też mi to mówiła, sobie rozmawialiśmy. Fajnie, takie też było takie poczucie zbliżenia, właśnie tej wiary w to, że się uda. I <laughs> oczywiście bardzo szybko wszystko wracało do starej normy. Wpadaliśmy w stare schematy. I powiem <laughs> Ci, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, powiem wam, drodzy słuchacze, że ja niedawno uświadomiłam sobie, niedawno, jakieś 2 lata temu, kiedy pisałam moją książkę fioletową Związek na zakręcie i tam przedstawiając różne problemy, które towarzyszą związkom, jednym z nich jest problem z granicami i to może opierać się zarówno na tym, że nie ma granic między ludźmi, są w fuzji, ale o tym innym razem opowiem. Natomiast drugi rodzaj problemu z granicami to jest budowanie murów. Kiedy jakiś mur dzieli parę, bo jedna z osób lub dwie osoby chowają się za nim, by zbyt nie zbliżyć się z partnerem, z partnerką. Uciekają w pracę, pasję, nałogi, dziecko, rodziców, przyjaciół, imprezy, albo, i to jestem ja, uciekają w świat wyobraźni, uciekają w świat fantazji. Ja uświadomiłam sobie, że ja całe życie, właściwie to myślę, że już począwszy od dzieciństwa, bo tam się musiałam tej strategii nauczyć, miałam tak jakby dwa równoległe światy. Z jednej strony była sobie Natalia, która jakoś tam żyła, trochę jak taki awatar, robiła sobie różne rzeczy, funkcjonowała, pracowała, na, na, na. A druga tak jakby z tyłu głowy, równolegle, miała swój świat wyobraźni. I To mnie znieczulało, to mnie wyrzucało z rzeczywistości, bo nasz mózg jest bardzo łatwo oszukać. Wystarczy, że sobie coś wyobrazimy, na przykład będąc właśnie w jakiejś trudnej rzeczywistości związkowej, zamkniemy oczy i przypomnimy sobie, jak to kiedyś między nami było pięknie, jak to kiedyś było między nami tak dużo czułości, bliskości, rozmów, zabawy. I my to sobie przypominamy, oglądamy w naszym umyśle jak film, niekoniecznie zamykając oczy, bo ja często miałam te dwa filmy mając otwarte oczy. I nasz mózg wierzy w to, że to jest prawdą. Nasz mózg jest bardzo łatwo oszukać. W sensie powiedz mu, że hej, jesteś szczęśliwa, i stajesz się szczęśliwa, jesteś smutna, stajesz się smutna. Wiecie, z jakim problemem 10 lat temu, a może już nawet 12, poszłam na psychoterapię? 10. Powiedziałam mojej psychoterapeutce, że nie potrafię sobie poradzić z pewnym problemem. Otóż zauraczam się w innych mężczyznach, a jestem przecież w związku i bardzo chcę być wierna, lojalna, źle się z tym czuję, ale jest to silniejsze, to jest silniejsze ode mnie. I owszem, nigdy nie zdradziłam mojego męża fizycznie, w sensie z nikim nie poszłam do łóżka. Właściwie bardzo często ci mężczyźni nawet nie wiedzieli, że jestem w nich zauroczona, chociaż czasami pisałam z nimi, ale nie zawsze, ale przede wszystkim gro wszystkiego działo się w mojej głowie. I pamiętam, że gdy o tym mówiłam i gdy teraz to sobie przypominam, to naprawdę opowiadałam o tym tak, jakbym miała problem z jakąś używką, że stosuję ją i nie jestem w stanie przestać. Wiem, że to jest złe, wiem, że to jest destrukcyjne. Co jakiś czas udaje mi się być trzeźwą, <laughs> ale potem znowu po nią sięgam. I to słowo trzeźwa to nie jest nawet żadna metafora, bo ja kiedy wyobrażałam sobie jakiś mężczyzn, i to, co ciekawe, nie w jakichś wcale erotycznych sytuacjach, po prostu myśl o tym, że jestem w nich zauroczona, rozlewała się po moim ciele jak taki, jak wiecie, jak jakaś chemiczna substancja. Zakochanie przecież można porównać do stanu naćpania miłością. Tam dużo się wydziela fenyloetyloamina, coś, co daje nam z jednej strony odprężenie, euforię, energię i tak dalej, i tak dalej. I ja pamiętam, jak w takim trudnym moim okresie życiowym, kiedy mieszkałam w takim małym, dwupokojowym mieszkaniu z dwójką dzieci, Borykaliśmy się z różnymi problemami i ja nagle tak jakby odpalałam sobie ten, wiecie, drugi film. I to się w ogóle, co ciekawe, działo na takiej bardzo dużej też nieświadomości, bo tam ja nie przekraczałam pewnych granic. Wiecie, to wszystko było w mojej głowie. Ja dopiero potem zaczęłam, kiedy mój partner już się o tym dowiedział i powiedział, ej, co ty robisz? Natalia, o co tu chodzi? <laughs> I ja nie potrafiłam mu tego wyjaśnić, no to wtedy poszłam po pomoc właśnie do psychoterapeutki. I wyobraźcie sobie, jakież było moje zdziwienie, gdy ona w ogóle się nad tym nie pochyliła, w tym sensie, że nie zaczęła mnie pytać o to, kim są te moje obiekty zauroczeń, ale i żebym ja o tym opowiedziała. Ja właśnie chciałam strasznie o tym opowiedzieć. Nie. I dopiero po jakimś czasie rozkminiłam, że to była moja strategia ucieczkowa. Ja uciekałam od trudnej rzeczywistości właśnie w świat fantazji. I owszem, no u mnie akurat padło na te zauraczanie się w jakichś, można by rzec, wymyślonych mężczyznach, a tak naprawdę pewnie niektórzy fantazjują, nie wiem, o sukcesie, o podróżach, o nie wiem, czym, nakręcaniu filmów, jakiś namalowaniu obrazów, nie wiem, teraz, bo mam ogólnie duży problem z wymyślaniem przykładów na bieżąco, to też jest cecha osób ADHD, że tak nagle wymyśl przykład, nie wiem, co mam wymyśleć. I pamiętam, że postanowiłam wtedy, kiedy poszłam na psychoterapię, że absolutnie koniec z tym. Nie będzie mną to uzależnienie kierować, basta. I rzeczywiście przestałam. Zupełnie przestałam. Nawet kiedy czasami tak czułam, że tak no, już, już, to nie, koniec. I jako że też wiem, jak działa zakochanie, nieraz już wam o tym opowiadałam, ale przypomnę w razie czego, żeby zakochać się w kimś, żeby zauroczyć się w kimś, to trzeba zinterpretować ten stan jako stan zakochania. Bo jeżeli nie będziemy nurzać się w fantazjach o tej drugiej osobie i pójdziemy dalej, to się nie zakochamy. A ja oczywiście się nurzałam w fantazjach, nurzałam, rozbudowywałam scenariusze. U mnie to się dużo działo. I wyobraźcie sobie, moi drodzy, że wiele, wiele, wiele lat później, kiedy już byłam na mojej drugiej psychoterapii, którą zresztą kończyłam już, to było 5 lat temu, raz jedyny zrobiłam wyjątek. Pamiętam, byłam wtedy na terapii grupowej i opowiedziałam grupie, że słuchajcie, taka trochę zawstydzona, ale też taka podekscytowana, że słuchajcie, no zakochałam się, chyba zauroczyłam się.
No, zauroczyłam się w fizjoterapeucie mojego taty, on jest taki fajny. On oczywiście kompletnie nie wie, że ja jestem w nim zauroczona, absolutnie nie ma między nami żadnego flirtu ani nic, ale jakoś tak myślę o nim i cieszę się, jak przychodzi i wtedy jestem. Tak jakby przejęłam tą komunikację z nim. I tak pamiętam, opowiadałam o tym i pamiętam, że grupa po prostu patrzyła na mnie z takim poczuciem, zaniemówili. I tam nie kryło się nic w stylu, no przecież masz męża. Zwłaszcza, że ja już wtedy byłam w takim bardzo poważnym kryzysie związkowym. Ani, no jak tak możesz? Tam było coś innego. I ja nagle tak mówiąc i mówiąc i mówiąc, trajkocząc, doznałam iluminacji i zrozumiałam, co tam się w ogóle teraz zadziało. Wiecie, dlaczego mój tato miał psychoterapeutę? Fizjoterapeutę, bo mój tato umierał. Mój tato umierał. Zostało mu już dosłownie ostatnie tygodnie, miesiące życia, a choroba spadła na niego absolutnie niespodziewanie. Chciał żyć, bardzo chciał żyć, był młody, miał 60 lat. I co? I moja psychika zareagowała starym, znanym sposobem, strategią na radzenie sobie z trudną rzeczywistością. Zamiast zmierzyć się z tym smutkiem, z tą stratą, to ja po prostu odpaliłam stare, dobre zauroczenie. Sobie poćpałam miłość, miłość w cudzysłowie. I w momencie, kiedy to zrozumiałam, to wyłoniłam się z tej iluzji, tej ułudy, tej fantazji. Oczywiście w tej samym momencie się odkochałam. Bo kiedy uciekamy w fantazję, kiedy karmimy się nadzieją, że w jakiejś naszej relacji będzie lepiej, jeszcze będzie dobrze. Wprawdzie jest teraz fatalnie, nasza relacja zamieniła się już w jakiś niby związek, związek fasadowy, nie ma już między nami więzi, są tylko więzy. Ale jeszcze na pewno będzie dobrze, jeszcze wszystko będzie dobrze, nie jest jeszcze tak źle. To my uciekamy od trudnej rzeczywistości, bo my nie chcemy się z nią zmierzyć, my nie chcemy się z nią skonfrontować. Wybieramy środki zaradcze. Iluzję, ułudę. Podobnie możemy wybijać, wyrzucać się z rzeczywistości, kiedy Nurzamy się w przeszłości, samobiczując się, dlaczego coś kiedyś zrobiliśmy, na przykład dlaczego wtedy z nim 3 lata temu nie zerwałam, albo dlaczego wtedy z nim zamieszkałam, dlaczego powołałam z nim na świat dziecko, albo dlaczego nie powołałam na świat dziecka. I biczujemy się jakimiś decyzjami, które podjęliśmy w przyszłości i to nas też wyrzuca z teraźniejszości. To też jest takie nurzanie się w tej fantazji i zamiast spojrzenie na to, co się dzieje tu i teraz. Dlatego jeżeli jesteście w jakiejś trudnej relacji, relacji z innym człowiekiem albo relacji ze sobą, to postarajcie się zdobyć na odwagę do tego, żeby zmierzyć się z prawdą i dostrzec ją tu i teraz. Jak jest tu i teraz. Nie co było, nie co będzie. I niezależnie od tego, czy jak kiedyś było fajnie, albo jak jeszcze będzie fajnie, albo jak kiedyś było niefajnie. No tak, a akurat to, jak będzie niefajnie, to może wam pomóc, bo to jest akurat zmierzenie się z prawdą, bo dorosły człowiek wie, że jeżeli nie rozwiąże problemów, to one się tylko pogłębią. Czyli co ze mną będzie za rok, za dwa, za trzy, jeżeli nic się nie zmieni, a ja będę w tym miejscu, można sobie zadać to pytanie. I ja na przykład zauraczając się w jakichś mężczyznach albo ten najbardziej dziwny, przerażający przykład, kiedy zauroczyłam się w fizjoterapeucie mojego umierającego taty, jest dowodem na to, że ja wybrałam dziecięce strategie, dziecięce mechanizmy obronne, które miały mnie chronić przed trudną rzeczywistością, w której nie chciałam się zmierzyć z jakąś prawdą, ale one tak naprawdę nie chroniły mnie przed rzeczywistością, bo ona cały czas była. Bo żadna iluzja, żadna wycieczka do Nibylandii nie zmieni tego, co jest tu i teraz. I wcześniej czy później oberwie nam się za to. Dziękuję, że wysłuchaliście mnie. Napiszcie mi, co o tym sądzicie. Czy ucieczka w fantazję, czy karmienie się nadzieją jest wam znane? Do zobaczenia wkrótce. Pa!